A, to ty. Słyszałam, że ktoś się tu kręci. Przyszłam sprawdzić.
Hmm, tak, przyjechałam zabrać resztę rzeczy mamy i wszystko tu pozamykać.
No tak, a jak ona się czuje?
Nadal nieprzytomna.
Mój Boże, modlę się za nią.
Dziękuję. Do widzenia.
E, zaczekaj jeszcze chwileczkę. Nic nie powiedziałam policji. Wczoraj twój syn tutaj był.
Tak?
Pokłócił się z Grażyną bardzo o pieniądze. Nie to, żebym podsłuchiwała, ale oni strasznie krzyczeli. Ona powiedziała, że mu nic nie da, a on jej na to, że pożałuje.
Pani chyba nie sugeruje, że Kuba...
Ja nic nie sugeruję. Mówię tylko to, co słyszałam. On już raz ją prosił o pieniądze i ona mu wtedy odmówiła.
Mój syn nie pobił swojej babci.
A czy ja mówię, że on ją pobił? Ale chyba niedobrze byłoby, gdyby się ktoś dowiedział, że on tu był wczoraj. E, miałby spore kłopoty. E, wiesz, no ja mam małą emeryturę i tak sobie pomyślałam, że...
Zaraz. Czy pani próbuje mnie szantażować?
Ja? W życiu. Ja chcę ci pomóc. Grażyna nie chciałaby, żeby jej wnuk znalazł się w więzieniu. No proszę cię. No i tak mi się wydaje, że za pomoc mogłabym liczyć na odrobinę wdzięczności.
Pani Krystyno, ktoś niemal rozwalił mojej teściowej głowę. Nie wierzę, że to mój syn, ale jeżeli ma pani jakiekolwiek informacje, które mogłyby pomóc policji, powinna pani do nich natychmiast zadzwonić.
Jak sobie chcesz.
Do widzenia.
Do widzenia.